W tym roku przetestowaliśmy elektrycznego sedana na popularnej wśród polskich turystów trasie z środkowej Polski, z Warszawy do Chorwacji. To jest niemal 1200 km. I co ciekawe, podróż autem elektrycznym wymagała od nas trzech postojów na tej całej trasie po około 20 kilka minut. Auto w ciągu 23 minut jest w stanie naładować się do 300 km zasięgu autostradowego lub 500 km zasięgu po drogach lokalnych już na miejscu, co jest bardzo dobrym wynikiem. Natomiast koszty w tym roku były wyjątkowo wysokie. O ile na co dzień takim autem elektrycznym, w zależności od tego, czy ładujemy z własnej fotowoltaiki, czy ze stacji publicznych, po Polsce możemy się poruszać w kosztach rzędu 10-20 zł za 100 km, no to przy tej trasie zapłaciliśmy 45 zł za 100 km ze względu na tegoroczne bardzo wysokie stawki za energię elektryczną na superszybkich stacjach ładowania. Natomiast dzisiaj już widać, że w kolejnych krajach kolejni operatorzy obniżają już te ceny, więc można się spodziewać, że ceny prądu będą zmierzać w tym samym kierunku co ceny paliw, czyli w dół i nawet na takich szybkich stacjach ładowania te elektryki będą ponownie tańsze niż auta spalinowe, bo dziś, jak widać w tym konkretnym przypadku, takiej jazdy autostradowej potrafią być już na takim samym poziomie co auto benzynowe.